Mało kto zdaje sobie dzisiaj sprawę z tego, że historia II Rzeczpospolitej toczyła się tak jakby dwutorowo. Był nurt oficjalny, czyli powstało państwo, odbudowanie administracji, powstało wojsko, służby, szkolnictwo, partie polityczne, w ogóle życie polityczne, społeczne, kulturalne, ale przecież był drugi nurt podskórny, ten, którego nie było widać, o którym się dzisiaj prawie że nie mówi, z wiadomych względów, zaraz do tego wrócimy, czyli konspiracja wewnątrz II Rzeczpospolitej.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook.pl. Z kodem historia10 10% rabatu.
W 1918 roku, gdy powstawała Polska, na polecenie Sowietów, najwyższych władz, powołano Komunistyczną Partię Polski. Ona się wtedy trochę inaczej nazywała. Komunistyczna Partia Robotnicza Polski. Wkrótce później zmieniono nazwę na krótszą, Komunistyczna Partia Polski. Ona miała przybudówki. Komunistyczna Partia Zachodniej Ukrainy i Komunistyczna Partia Zachodniej Białorusi. Istniała oczywiście także Młodzieżówka, czyli Związek Młodzieży. Były też organizacje paraharcerskie, takie jak Pionier, na wzór Sowietów. To wszystko było tajne, nielegalne. Partia komunistyczna nigdy się nie zalegalizowała, bo nie chciała na podstawie konstytucji uznać w Rzeczpospolitej suwerenności, niepodległości naszego państwa. Więc zeszła do podziemia. Podziemie to jest trochę inne niż tam się wydaje z tych czasów późniejszych, okupacji niemieckiej, II wojny światowej. Wtedy nie było wojny, ale istniał terror komunistyczny, zamachy, likwidacje funkcjonariuszy państwowych, policjantów, osoby, które były uznawane za tak zwanych sypaków, czyli ci członkowie partii komunistycznej, którzy poszli na współpracę z policją. I czasami wystarczało tylko podejrzenie, wcale nie musiało być coś na rzeczy, takie osoby były mordowane. Jednym z takich osławionych morderców w ramach Komunistycznej Partii Polski był późniejszy generał komunistyczny Wacław Komar, czyli nazywał się inaczej Mendel Kosoj. On miał bardzo ciekawą biografię, członek bardzo licznych partii komunistycznych. W jednym z życiorysów wspomniał, że należał do tak zwanych grup realizacyjnych. Tych grup oczywiście nigdy nie było w strukturze, to istniało poza. Chodziło prawdopodobnie o struktury bandyckie, mordercze, służące do napadów i z tego Wacław Komar, czyli Mendel Kosoj, słynął. Z napadów między innymi na bogatych Żydów, żeby zdobywać fundusze na cele partyjne. Rodzina bardzo ciekawa. Jego żona Rywa Cukierman, lub żona partyjna, bo u nich to było płynne, tak jak rzeczywistość u Baumana, Miała także kilka tożsamości, nazywała się Sokołowska, to był taki pseudonim partyjny. Miała bardzo ciekawą rodzinę, bo ojciec i brat wyemigrowali wcześniej przez Izrael, aż trafili do komunistycznych partii Australii i Nowej Zelandii. Ona podawała fałszywą datę urodzenia, że urodziła się 7 listopada 1917 roku i podała to w życiorysie. Przyjęłam tę datę jako dzień swojego urodzenia na cześć i chwałę Wielkiej Rewolucji Bolszewickiej. Faktycznie urodziłam się kilka lat wcześniej, więc nawet te dane osobowe u nich się nie zgadzały. I ci komuniści, którzy przed wojną działali w tych strukturach parapolitycznych, bo większość z nich, która była szkolona w Związku Sowieckim, uczyła się terroru, zamachów, likwidacji, a na marginesie była działalność taka czysto polityczna. To już było wtórne. Oni szykowali różnego rodzaju akty zemsty na państwie burżuazyjnym, na państwie polskim. To były zamachy, najgorsze chyba największe tego typu w Cytadeli, gdzie zamordowano kilkadziesiąt osób, ale to było nagminne. Cały czas coś się działo. I oczywiście Druga Rzeczpospolita starała się bronić, ale jako państwo, które miało zalegalizowane struktury w sytuacji międzynarodowej, nie mogło stosować takich samych metod, chociaż czasami, tak się tak pomyśli wstecz, gdyby odpłacano im tym samym, co oni robili i gdyby ich było później znacznie mniej, dla nas byłoby znacznie lepiej. Tak się niestety nie stało. W tych przypadkach najcięższych, najbardziej drastycznych występowania przeciwko państwu polskiemu były aresztowania, były śledztwa, później były sprawy sądowe i były skazania. Tych spraw było stosunkowo wiele, mało dzisiaj o nich wiemy, o nich się nie mówi, dlatego że ci, którzy dzierżą władzę medialną w ręku, często pochodzą z tych rodzin, to są następcy, to są dzieci, wnuki, prawnuki już w tej chwili tego środowiska bandycko-komunistycznego, więc nie jest ich interesem, żeby to przypominać, ale warto o tym wiedzieć. Ciekawym zagadnieniem jest to, że komuniści w drugim obiegu, czyli tym, co uważamy za ten obieg, jak na przykład podczas stanu wojennego, czy podczas okupacji w polskim państwie podziemnym, komuniści mieli także swój drugi obieg w drugiej Rzeczpospolitej. I to były albo materiały powielane, albo drukowane. To były różnego rodzaju broszurki propagandowe, informacyjne dla swoich towarzyszy i także jako druki, które miały agitować za przystąpieniem do działalności w ich szeregach. Mam tu przed sobą taką broszurkę sygnowaną przez Komunistyczną Partię Polski, sekcja Międzynarodówki Komunistycznej, Brześć a Łuck, Warszawa 1931. To była bardzo głośna swego czasu sprawa, sprawa łódzka. Nie od Łodzi nazwa pochodzi, tylko od miejscowości Łuck na Wołyniu. Sprawa łódzka objęła kilkudziesięciu komunistów aresztowanych, postawionych przed sądem. Dziś mogłoby to nie mieć większego znaczenia, może nawet nie warto byłoby to szerzej mówić, nie byłoby to interesujące, ale wbrew pozorom jest. Dlaczego? Bo to się wiąże z sytuacją aktualną i z aktualnymi mediami. Z jakimi? Z Gazetą Wyborczą. Otóż jednym z podsądnych i człowiekiem, który dostał jeden z najwyższych wyroków, był Ozjasz Szechter, ojciec, ojczym, ktoś tam dla Adama Michnika w każdym razie bliski. On stanął przed sądem, był skazany, ale był potrzebny Sowietom, czyli komunistom moskiewskim, dostęp do akt. I co się stało? Otóż Helena Michnik, czyli matka Adama Michnika, na polecenie adwokata, dostała od niego pełnomocnictwo, przepisywała cierpliwie najważniejsze fragmenty zeznań tych, którzy byli aresztowani, czy ustaleń prokuratora. To było potrzebne komunistom w Moskwie do rejestrowania tego, co się dzieje. Czyli mamy Ozjasza Szechtera jako aresztowanego i sądzonego, skazanego i jego żonę, czy przyjaciółkę, czy towarzyszkę życia, tą drugą połowę, Helenę Michnik. Później po wojnie propagandystkę komunistyczną, funkcjonariuszką ubeckiej szkoły, gdzie wykładała dla ubeków historię. Krąg bardzo ciekawy. Adam Michnik też skończył historię. W tej broszurze możemy wyczytać przerażające rzeczy, jak to komuniści byli maltretowani, jak byli mordowani, jak ich katowano. Kobiety były gwałcone, mężczyźni mieli ściskane jądra, stali się bezpłodnymi. Później się okazało, że to wszystko nieprawda. Duża część tych osadzonych i skarżonych poszła na współpracę z policją, żeby dostać niższe wyroki. Jak się to wydało, zostali uznani za sypaków, jednego czy dwóch nawet w ogóle z partii wydalono, innym urwało to karierę. Nie zrobili takich karier później w Polsce Ludowej, na jakie prawdopodobnie liczyli i jakie by dostali, gdyby nie ta sprawa łódzka. Sprawa łódzka jest wzorcowa, dlatego że polskie państwo nie skazywało tych ludzi za szpiegostwo. Dlaczego? Żeby nie ujawniać źródeł policyjnych i wojskowych wywiadu ze środowiska wewnątrzkomunistycznego. Dlatego, że praworządny proces, adwokaci mieli do tego dostęp, do tego pomocnicy czy pomocniczki adwokatów, takie jak właśnie Helena Michnik, siedziałyby cierpliwie, przepisywały zeznania, ustalenia, dokumenty, więc państwo polskie musiałoby udostępnić swoją wiedzę o komunistach, udostępnić swoją wiedzę o agenturze wśród komunistów i komuna by z tego tylko i wyłącznie skorzystała. Więc żeby uniknąć tego rozpracowania państwa polskiego przez komunę, stosowano taki zabieg, że oni nie byli skazywani za szpiegostwo, chociaż je uprawiali nagminnie na wielką skalę, ale byli skazywani za zdradę stanu, czyli za próbę oderwania części terytorium Rzeczpospolitej albo za negowanie polskiej niepodległości. To była zdrada stanu.
Być może nawet jeszcze gorsza rzecz niż szpiegostwo. I znowu byłoby czymś epizodycznym, niewartym wspomnienia, gdyby nie fakt, że kilka lat temu w jednej z publikacji Instytutu Pamięci Narodowej w przypisie do publikacji na zupełnie inny temat znalazła się informacja, że Ozjasz Szechter został skazany w II Rzeczpospolitej za szpiegostwo w procesie łódzkim. I co się stało? Oburzył się sam autorytet moralny Adam Michnik. Wystąpił na drogę sądową i IPN musiał przyznać mu rację, że Ozjasz Szechter nie był skazany za szpiegostwo i musieli go przeprosić, bo został skazany za zdradę stanu, czyli za rzecz jeszcze gorszą. Jak wygląda cała ta otoczka, jak się nie zna tych wszystkich kulisów, tych spraw, nie zna się tych niuansów, to człowiek w tym się porusza jak we mgle, nic z tego nie rozumie. Takich spraw jak sprawa łódzka było bardzo wiele. Większość notabli komunistycznych po 1944-1945 roku w Polsce to byli ci, którzy przeszli przez polskie więzienia. Tacy jak Gomułka, jak Bierut, jak bardzo wielu innych. Oni siedzieli, byli skazywani za próbę oderwania terytorium czy negowanie polskiej niepodległości, ale nie skazywano ich za szpiegostwo. Więc od strony formalnej Adam Michnik rzeczywiście miał rację. Jego tateł nie był szpiegiem, tylko był zdrajcą. I dlatego to wygrał i dlatego IPN musiał go przeprosić. Absurd tak zwanej praworządności. Absurd tak zwanej poprawności politycznej, czyli mówimy dokładnie i tylko w takim zakresie, czego to dotyczy. Skoro nie był szpiegiem, to był zdrajcą. I tu Adam Michnik został całkowicie usatysfakcjonowany. Tatuś był zdrajcą, ale szpiegiem? No nie, broń Boże, nigdy w życiu. Chociaż oczywiście szpiegostwo było nagminne, Komunistyczna Partia Polski, jej odnogi pozyskiwały osoby zdemoralizowane. Docierali do sfer wojskowych, docierali do administracji państwowej, do wszelkich innych środowisk i szukali ludzi, którzy na przykład uprawiali hazard, zadłużyli się, potrzebowali pieniędzy. I nagle znajdował się ktoś usłużny, chętny, to ja ci pożyczę, ale ja nie będę miał kiedy oddać. To oddasz wtedy, kiedy będziesz miał. Tylko jak pokwitował, to już był nasz, już był kupiony, już był stracony dla Polski. Szykowano także tego typu sieci na osoby z rodzin komunistycznych, bo bardzo często rodziny nie wiedziały, kim się zajmuje ich bliski krewny, że jest sowieckim szpiegiem i taka zarzucona sieć często skutkowała tym, że no możemy pomóc, możemy przyczynić się do niższego wyroku, ale to wtedy coś za coś i to są ludzkie sprawy. Ludzie szli na współpracę, myśląc, że pomagają swoim bliskim, a tak naprawdę szkodzili sobie, szkodzili Polsce i także szkodzili tym swoim bliskim. To nie ma co ukrywać, że cały ten interes kręcił się wokół jednego. Sowieckie pieniądze. Dzisiaj te środowiska są pierwsze do krzyczenia, do wyzywania wszystkich, którzy inaczej myślą, że to są sowieckie onuce. A gdzie te onuce z tamtych lat się podziały? Gdzie te onuce dzisiaj funkcjonują? Ilu członków redakcji, założycieli Gazety Wyborczej było tymi ruskimi onucami od samego początku? Od Komunistycznej Partii Polski, później Polskiej Partii Robotniczej, później Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, Funkcjonariusze Urzędów Bezpieczeństwa, Informacji Wojskowej, tam było aż za gęsto. To nie było, że 100% wszyscy tam byli. Nie, niektórzy nie byli, ale prawie wszyscy to już rzeczywiście robi wrażenie. I oni są w pierwszym szeregu propagandowym, żeby wyzywać wszystkich innych. To jest ta metoda, jak złodziej ucieka, bo jest goniony i nagle odwraca się, pokazuje na kogoś zupełnie przypadkowego, niewinnego i wskazując palcem wrzeszczy łapać złodzieja. I wtedy tłum reaguje odruchowo, biegnie za tym skazanym, a nie za prawdziwym złodziejem. I my dajemy się na to nabrać także teraz. Za ruskie onuce uważamy nie tych, którzy nimi są, tylko tych, którzy normalnie myślą. Natomiast ci, którzy byli zawsze w służbie sowieckiej, a teraz, jak się okazuje, bardzo wielu z nich przeszło na służbę rosyjską, to nie my się fraternizowaliśmy z Putinem, to nie my z nim się spotykaliśmy, nie my z nim zadziergaliśmy jakieś więzy przyjaźni. To oni. I kto chwalił Rosję, kto chwalił Putina, kto chwalił ten cały ustrój, który powstał po rozpadzie Związku Sowieckiego, który był dalszym ciągiem Związku Sowieckiego. To jest mniej więcej to samo, co u nas, że zmieniła się ta fasada, zmieniła się ta politura, którą to posmarowano, ale wnętrze pozostało to samo. I przez takie szukanie tego typu przodków, szukanie tego typu zależności wcześniejszych. Taki proces łódzki jest tego doskonałym przykładem. Rodzina Michników, rodzina Szechterów jak na dłoni. Jeden skazany za zdradę, jego żona, konkubina, przyjaciółka, wszystko jedno co, ma dostęp do akt, bo ją adwokat upoważnił i ona przepisuje, dostarcza to nie tam, gdzie powinna, a później ich syn skarży się z IPN-em o to, że tatuś nie był szpiegiem, tylko był zdrajcą. I IPN musiał przyznać rzeczywiście, szpiegiem nie był, był tylko zdrajcą. Ku pamięci dla nas wszystkich. Uczmy się myśleć sami, nie myślmy sloganami, nie kierujmy się tym, co ktoś na jakiś temat napisze. A nawet jak się chcemy kierować tym, co ktoś napisze, to patrzmy kto, patrzmy, co napisał wcześniej, w jakim się otacza otoczeniu, żeby to znowu nie wyszedł jakiś Morales, żeby to znowu nie wyszła jakaś pseudodziennikarka, która pracuje od Tygodnika Powszechnego przez jakieś media zagraniczne i cały czas robi to samo, co jest na rękę władzom postsowieckim. Bo w ten sposób grzęźniemy w bagnie, początkowo myśląc, że to jest przyjemnie, miękkie dno, delikatne, taplemy się w czymś i nagle się okazuje, że to śmierdzi, że to jest bagno cuchnące, a ono nas otacza.